Boże mój, Trójco, którą uwielbiam, pomóż mi zapomnieć o sobie samej, abym mogła zamieszkać w Tobie nieporuszona, spokojna, tak jakby moja dusza była już w wieczności. Oby nic nie zmąciło mego pokoju, ani nie wyprowadziło mnie z Ciebie. O mój niezmienny, ale niech każda chwila unosi mnie coraz dalej w głębię Twego misterium. Uspokój duszę mą, uczyń ją swym niebem, swoim mieszkaniem, umiłowanym i miejscem swego spoczynku. Niech nigdy nie zostawię Cię tam samego, ale niech trwam tam całą sobą, cała, czuwając, przebudzona w wierze, cała adorując, wielbiąc, cała oddana Twemu twórczemu działaniu.